W 1851 roku był to niewielki warsztat mechaniczny. Zatrudniał 20 robotników, którzy naprawiali maszyny i urządzenia dla dynamicznie rozwijającego się wówczas przemysłu włókienniczego. Te wzrastające potrzeby związane z rozwojem przemysłu wełnianego w Bielskim Okręgu podyktowały konieczność dalszego rozwoju przedsiębiorstwa. Zaczęto budować proste maszyny włókiennicze i rozszerzono zakres usług. Szybko rozbudowano przedsiębiorstwo, zakupiono znaczne ilości nowych maszyn, wybudowano własną odlewnię żeliwa pracującą do dziś. W 1854 roku wyprodukowano pierwszą zgrzeblarkę. Pracowała w przemyśle bielskim do lat 20. Nie oszczędzały zakładu wojny i kryzysy, aż wreszcie...
Proszę Państwa, to niezwykle oryginalna mapa, ale oryginalne są również kontakty handlowe i kooperacyjne Bielskiej Fabryki Maszyn. Odpowiedzialny za tę dziedzinę działalności Befamy jest dyrektor Adolf Jóźwin. Panie dyrektorze, eksportowe atuty Befamy.
Eksportowym atutem Befamy jest to, co syntetycznie ujął profesor Kotarbiński. Dobra robota. Dobra robota oparta o tradycję, dobra robota w konstrukcji, wykonawstwie i w obsłudze klientów. W obsłudze klientów to znaczy nie tylko zadaniem naszym jest wyeksportować, ale dbać o to, ażeby nasz odbiorca był zadowolony z otrzymanej maszyny. To jest dobrze pracująca maszyna, jest najlepszą formą reklamy naszych wyrobów.
Co eksportujecie i gdzie eksportujecie?
Befama specjalizuje się w ramach RWPG w produkcji maszyn przygotowawczych, a przede wszystkim zespołów zgrzebnych oraz przędzarek. I to jest nasz główny asortyment eksportowy.
Dokąd eksportujecie?
Praktycznie rzecz biorąc, maszyny Befamy pracują na wszystkich kontynentach. Od antypodów, to znaczy Nowa Zelandia, Australia, egzotyczny Hongkong, Południowa, Środkowa Ameryka, Bliski Wschód, a przede wszystkim Iran, Irak, Tunezja, Maroko, Szwecja, Belgia, NRF i Wyspy Owcze, które należą do Danii.
A więc praktycznie cała mapa świata. Panie dyrektorze, także wchodzicie w stosunki kooperacyjne.
Tak, w 70 roku podpisaliśmy umowę kooperacyjną z NRD, Malimo i Unitechną, Centralą Handlu Zagranicznego w Berlinie, w 71 roku z Czechosłowacją na wytwarzanie linii automatycznych do materiałów nietkanych. Linie te to jest przyszłość. W chwili obecnej za ten stosunkowo krótki okres czasu wyeksportowaliśmy już około 60 linii.
Rozumiem. Proszę panów, jak wiem, od 10 lat macie samodzielność w prowadzeniu eksportu. Czy to jest przywilej, czy kłopot?
I jedno, i drugie, panie redaktorze.
Proszę zwrócić uwagę, że dyrektor naczelny przedsiębiorstwa ma, jeżeli można sparafrazować, dwie dusze. Duszę producenta i duszę eksportera. Między eksportem a produkcją istnieje określona sprzeczność, nazwijmy to w ramach lat niejedyności. Tym niemniej fakt, że myśmy w bieżącej pięciolatce podwoili eksport w stosunku do pięciolatki ubiegłej, a jeśli chodzi o kraje kapitalistyczne, nawet dwuipółkrotnie wzrósł ten eksport, dowodzi, że dobrze godzimy te interesy eksportera i producenta.
Skoro rysujemy już w jakiś sposób tutaj portret Befamy, także i jej działalność eksportową, proszę powiedzieć, jakie są prognozy?
No, prognozy są ambitne, realizacja ich jednak zależy nie tylko od nas, ale i od pomocy od władz nadrzędnych w zakresie rozszerzenia mocy produkcyjnej Befamy, gdyż te już są na wyczerpaniu. W każdym bądź razie w chwili obecnej planujemy wzrost eksportu w następnej pięciolatce minimum o 50%, natomiast na kraje kapitalistyczne prawie trzykrotnie.
Życzę zawojowania świata.
Dziękuję.
No tak, błąd się powtarza. Panie Janku, błędy nierównomierności ciężaru przędzy powstają na odcinkach 30-centymetrowych.
Skoro tak, to powtórzymy jeszcze następne pomiary i sprawdzimy, jak będzie dalej.
460. Jasiu, wyłącz maszynę.
Proszę Państwa, jestem w Zakładowym Ośrodku Rozwojowo-Badawczym. Szefem tej placówki jest dyrektor Józef Łyszczek. Panie dyrektorze, co i w jakim wymiarze wnoszą badacze, konstruktorzy do produkcji Befamy?
No trudno sobie wyobrazić działalność tak dużego przedsiębiorstwa, jakie stanowi BEFAMA, z jej rozległym profilem produkcyjnym, bez działania konstruktora i badacza. Dzięki ich pracy Asortyment wytwarzanych maszyn w ciągu minionego trzydziestolecia został w Befamie całkowicie odnowionych, a w niektórych asortymentach nawet kilkakrotnie. Od maszyn prymitywnych, prostych, wytwarzanych w pierwszych latach po wojnie, do maszyn bardzo złożonych, skomplikowanych, o najwyższych parametrach technicznych, jakie wytwarzane są obecnie.
Panie dyrektorze, praktyczne skutki działania Ośrodka Badawczo-Rozwojowego, który, jak wiem, jest bardzo młody.
Tak, ośrodek badawczo-rozwojowy Befamy działa dopiero od 3 lat, ale już na swoim koncie ma opracowanie 20 konstrukcji, z tego połowa jest już wdrażana do produkcji. Ponadto pracujemy nad określeniem koncepcji rozwoju asortymentu Befamy. Pragniemy do końca bieżącej pięciolatki odnowić konstrukcję wszystkich produkowanych przez nas maszyn. Ponadto chcemy rozszerzyć na tyle asortyment naszych wyrobów, aby w następnych latach można było podjąć produkcję kompletnych linii produkcyjnych, kompletnych przędzalni, kompletnych obiektów.
Myślę więc, panie dyrektorze, że znak firmowy Befamy będzie się ciągle liczył na rynkach zagranicznych, no i oczywiście na rynku krajowym.
Proszę włączyć maszynę. Teraz proszę włączyć obroty, 3000 obrotów w rzędzie. Start, środek na start, start maszyny, proszę.